Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś po raz kolejny zagramy sobie w Minecrafta, więc jeśli ten filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, aby nie przegapić więcej ciekawych filmów, a ja bez przedłużania zapraszam do oglądania. No i moi drodzy, tradycyjnie wchodzimy na świat Wnukol Survival i witamy się w kopalni. I nie bez powodu w niej jesteśmy. Pewnie się zapytacie, Wnukol, ale czemu znowu kopalnię? Przecież niedawno wrzuciłeś odcinek, w którym poszedłeś do kopalni. A to po to, że mam w planach niedługo zrobić na tym serwerze coś fajnego. Znaczy na świecie, przepraszam. Ale potrzebuję mocnego seta i narzędzi. Więc niestety jesteśmy skazani na kopanie. A i przy okazji levela expa. I pewnie też się zastanawiacie, czemu zginąłem. No szczerze, jeśli dobijecie 10 łapek w górę pod tym odcinkiem, to w następnym filmie powiem wam, dlaczego mam taki niski poziom i dlaczego zginąłem i jak to się wszystko stało. Kopiemy sobie redstone. W ogóle kilofa diamentowego jeszcze nie użyłem, a użyję sobie, bo co mi szkodzi. Może przyniesie nam szczęście i kolejne diamenty dzisiaj znajdziemy, bo chciałbym dzisiaj enchanting sobie zbudować już. Okej, teraz idziemy w drugą stronę. Ulala, moi drodzy. Złoto chyba... Nie, nie pierwsze. Było już w ruinach portalu dawno temu. No i żwir oczywiście na głowę spada. Jak to żwir w kopalniach. Kopiemy redstone. I zabieramy. No niestety wiadra wody nie mamy, bo rozlałem już, żebyśmy mogli wyjść. No i nic tu nie ma, okej. Ale tu coś widzę. A, to tylko mała wnęka. Ale redstone'a zabieram. Powinien mi też się na coś przydać. W ogóle jeśli znacie jakieś fajne farmy czy mechanizmy redstone'owe, to dajcie znać w komentarzu, to może farmę waszego autorstwa zbuduję na tym świecie. Kolejne żelazo. Dobra, wykopane. Mamy jeszcze trochę tu.
Okej. A, bo tu mamy z góry zejście. Okej, to dlatego mi się wydawało, że zombiaka słyszę. Dobra, zbierzmy trochę węgla, bo mamy mało. A bez węgla nie zrobimy pochodni. I jeszcze przecież nie poprzepalamy itemów w piecu. Dobra, zabudowywujemy się na razie. Żeby nam żaden mobek nie wszedł. I 21 żelaza na początku. No, dla mnie to jest spoko wynik. Jak na początek sam odcinka. W porównaniu do wczorajszego początku to i tak jest dużo. Redstone. Zabieramy. No właśnie, chciałem powiedzieć, że zaraz pewnie się przekopiemy tutaj do jaskini. Dobra, lecimy przed siebie. Mamy jedzenie? Mamy trochę. W razie czego chlebków sobie dorobimy. No i żwir, czyli najgorsza rzecz, która w tych kopalniach jest. Lecimy dalej przed siebie i szukamy czegoś ciekawego. Może będzie coś fajnego. W sumie chciałbym najbardziej znaleźć, oprócz tych diaksów, znaczy diaksy, których będzie 8 w jednej rudzie. To by było mega sztos. A jakby było ich więcej, no to już w ogóle byłbym wdzięczny Mojangowi za to, że mi taki świat wygenerowało. O, lazuryt! Pierwszy lazuryt, moi drodzy. Odblokowano księgę receptur, kopiemy i na enchantowanie się nam przyda. Więc spoko. Jedziemy dalej. Mamy 27 pochodni, więc powinniśmy dojść dosyć daleko. Lecimy przed siebie. 29 pochodni i cave. Siekierka w łapkę. Ty zaraz mi pochodni w ogóle nie starczy. XD. Dobra, mamy to, trochę sobie dorobimy. Co to był za dziwny dźwięk, moi drodzy? Nie wiem, ale zabudowywuję. I tam nie idę.
Zbieramy sobie dalej żelazo. I wychodzimy. I trochę lazurytu. Który to jest poziom? 14, czyli mogą być diaksy. Właśnie chciałem powiedzieć, że coś może być, ale to niestety lazuryt. I kolejne złoto. A diamentów jak nie było, tak nie ma. Ja się boję najbardziej, że w tych wszystkich cave'ach, które pomijam, coś może być. Dlatego chcę się jak najszybciej na razie uzbroić i tam pójść. Węgla dużo mega, więc zbieramy, bo się przyda. Naszym diamentowym kilofem mamy. Okej, znalezione, dużo. Chyba zaraz skrzynkę będzie trzeba zrobić. Lecimy tu. Szukamy jeszcze całego złota. Znaczy wykopujemy całe złoto. Tu nic nie ma. A weźmy tego redstone'a. Mogą być pod nim diaksy. Kiedyś właśnie w Minecrafcie miałem taki przypadek, że sobie gram. Miałem bardzo dużo redstone'a, mówię, dobra, nie kopię tego redstone'a, bo po co? Ale jednak się zdecydowałem wykopać i znalazłem diamenty. Więc się opłaca. Jakbym słyszał, jakby chyba ktoś w lawie był? Nie wiem. No coś słyszę, ale nie wiem właśnie, co to jest. Idziemy przed siebie dalej. No i itemków nie podnoszę, fajnie, dobra. Całego kobla najwyżej nie zbiorę. Mówi się trudno. Węgiel, okej. Czyli czas na diamentowy kilof.
I zabieramy wszystko. Okej, mamy to. Dobra, zróbmy sobie trochę tego. I patyki. I wyrzućmy na razie złoto. I zróbmy sobie jeszcze trochę pochodni. Jakby to się zlagowało? O, dobra, jest git. Dobra, mamy pochodnie i kopiemy. Creeper! Nie wybuchaj. Okej. Kolejny mob do achievementa Monster Hunter będzie. Zalepiamy tu przejście. I diamenty, moi drodzy, cel tego odcinka. Aha, chyba raczej diament. Okej. Ale najważniejsze, że jesteśmy na enchanting, więc cel odcinka tak naprawdę zrealizowany, więc tak naprawdę w drodze powrotnej, to ja tak ciągle mówię, to naprawdę. Więc w drodze powrotnej tak naprawdę możemy pójść po obsydian. Dobra, zabieramy. Jest żelazo. Więcej żelaza. I chyba wracamy. Po obsa. Biegniemy, biegniemy. Tu nie, tu byliśmy na początku odcinka. Lecimy, lecimy, lecimy jeszcze. O. Jesteśmy. Zabudowywujemy. Tu stawiamy pochodnie. I kopiemy sobie obsa. Tylko wyrzucę trochę redstone'a, żeby mi ekwipunku nie zasyfiał, jak obsa będę zbierał.
Dobra, jeden klocek już obsydianu mamy. Czas na drugi. Jest i drugi. Kolejna trzeci. I na samo zakończenie czwarty klocek. Już pęka. I jest. 4 obsydianu się już mamy, więc możemy znikać i robić port. I enchanting robić. Z portalem mi się pomyliło. Jest i woda. Ale zobaczmy, czy jest noc. Jeśli jest noc, to się prześpimy od razu. Czyli jest dzień. Płyniemy w górę. Jest dobrze. Oddech. Okej, jest git. Gdyby nie ta woda, już dawno bym umarł. No i moi drodzy, jesteśmy na powierzchni. Udało się. Przy okazji pójdziemy zabić sobie Endermana, bo się zrespił. Chodź, Enderman. Enderman. Chodź tu do... Co tu się stało, moi drodzy? No, czyli chyba jednak Endermana nie upolujemy. A szkoda, bo myślałem, że jednak kolejny mob będzie zabity. Odbieramy i zrobimy sobie całego seta przy okazji. Hełm i klata. Zdejmujemy, zakładamy. No i uzbrojeni jesteśmy po zęby. Wchodzimy do tej skrzynki i zabieramy sobie diament. Zobaczymy, czy mamy trochę skóry. Jeśli nie, to jest słabo i jednak nie robimy enchantingu w tym odcinku. No nie widzę tu, a tu? No niestety nie widać, czyli moi drodzy, enchanting sobie zostawiamy na kolejny odcinek. No więc moi drodzy, jeśli ten filmik wam się spodoba, przypominam jeszcze raz, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. A ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!